Cześć siemanko, ja jestem Tezik, dzisiaj pokażę wam, jak kopiować itemy do Fortnite'a. Także jak się wam spodoba odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Także no. Robicie sobie takie coś. Sobie robicie jakieś trapy czy coś. No i bierzecie, wchodzicie tutaj. Naciskacie to, czujecie to szybko, sobie skakacie.
Wiecie, co robić. Wyłączyliśmy tarczę, co oznacza, że bariera nie kierowa do pustaków na zewnątrz.
Skakacie sobie wszystko. Pyk, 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 pyk. Zabierajcie to wszystko.
Sprawdźmy odliczanie i przekonajmy się, jak długo wytrzymacie nacierający się burzowy front.
Zabierajcie. Znaczy wydajne. 200 staków wydajnych macie.
W instrukcji polowej napisali, że symulacja zakończy się po zniszczeniu komputera burzowej tarczy lub któregoś amplifikatora.
Czekacie sobie do 0. No i wychodzicie na, jak jest ryk zombiaka, wychodzicie. Także no, jak jest ryk zombiaka, wychodzicie sobie. Później wejdziemy, zobaczymy, czy to się przetrzymało. No i będzie git. Tylko czasami też może czasami nie wyjść. Jak źle zrobić, to czasami wam nie wyjdzie. No i jeszcze kopiowanie na słonce, wydajny jasnordzeń. Jak chcielibyście sposób, to na 50 lajków zrobię właśnie poradnik, jak kopiować słonce, wydajny jasnordzeń. Także 50 lajków i macie poradniczek. Jak pod tym filmem będzie 50 lajków, to i dobijemy 300 subów. Na 300 subów, jak będzie 50 lajków też, to to piszemy i robimy na słońce. Janusz, jak się czujesz z tym, że sposób działa i w ogóle? Jak się z tym czujesz?
Jest git, w końcu sobie będę mógł robić wszystko, co chcę, bo kwarcu w końcu nie będę brakował.
Nie będzie ci braku kwarcu, tak?
O.
Cieszysz się, że jest taka opcja do kopiowania, czy nie?
Że wcześniej kopiowałem, to ja tu zajebiście, bo zapomniałem o tym, że znowu się da kopiować.
Mhm. Także no. Czyli się cieszysz, że można kopiować, tak?
Zajebiście, zarobić można. <laughs>
No i git. A ty, Killer, jak się z tym czujesz, że można kopiować?
No tak samo jest git, bo można zarobić to dużo.
Zarobić można, tak? Dobra.
Tak.
Ja wam pokażę tutaj, co ja zarobiłem dzisiaj. Co ja tutaj zarobiłem. Co ja dzisiaj na pewno zarobiłem. 1000, 3000 wydajnych. No i takie tam w ogóle.
Ale straciłeś <clears throat> 4000 słońca.
Też straciłem.
<clears throat>
4 kafle słońca. Straciłem. Tutaj kolegę wywalamy. Nie znamy pana. Także sprawdzamy, czy się utrzymało.
Jesteś, Janusz?
Nie ma mnie!
Co będziesz chciał kopiować?
Logiczne. Kwarc.
Co dzięki temu sposobowi będziesz chciał kopiować?
Wszystko, co się da. <laughs>
Co się da? A wy już znacie sposób na skopiowanie słońca i w ogóle?
A, nie. Nie interesowałem się tym. Teraz przerzuciłem się na CESa.
No to pamiętaj. 50 łapek w górę i robimy poradnik, jak kopiować słońce, jasnordzeń, wydajny i w ogóle. Wydajne w sumie tutaj można kopiować, ale jasnordzeń, ten mrok i w ogóle. Oczywiście jak bana byście dostali za po prostu wykorzystywanie bugów, no to ja nie odpowiadam za bana, od razu mówię.
Bana dostajecie, kiedy zostaniecie zgłoszeni. Epic Games ma dostęp do 48 godzin tego, co robiliście w ich grze.
No. Także jak dostaniecie bana, to nie odpowiadam.
Więc się nie chwalić po prostu. Nie chwalcie się po prostu, że kopiujecie.
Nie chwalcie się tym sposobem, że umiecie i w ogóle. Żeby tam przyjacielowi, który jest zaufany i was nie zgłosi. No, żebyście bana nie dostali, ja nie odpowiadam, jak mówię.
Gotowi na kolejną rozmowę.
Także utrzymało się, no utrzymało się, jak widać.
Wybierz opcję Rozszerz tarczę w konsoli burzowej tarczy.
Tylko coś się zepsuło tutaj mniej więcej. Pyk, pyk, nie. Tak. Także no. Mi się wydaje, że spoko sposób jeszcze na górze mam. Już zaraz wam pokażę.
O, masz ze sobą znajomych.
Jeszcze na górze utrzymało się?
Dać gościom prawo do budowania i do zbierania surowców, używając
Utrzymało. Jak widać.
Śmiesznie, utrzymało się.
Także no. Jak się wam materiał spodobał, to zostawcie lajka, suba. No i na 300 subów i 50 lajków robię po prostu jak kopiować słońce i w ogóle jasnordzeń i w ogóle. Także ja się z wami żegnam. Cześć.